Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu mówimy o tym, że ksiądz Salceson i jego kaucja są zweryfikowani przez prokuraturę. 350 tysięcy złotych, które zostało wpłacone, prokuratura sprawdza. To jest informacja dziennika Fakt. Ksiądz Michał Olszewski, podejrzany w śledztwie dotyczącym Funduszu Sprawiedliwości, jest już na wolności. Wyszedł za kaucją w wysokości 350 tysięcy złotych. Czy to kończy sprawę jego tymczasowego aresztowania? Okazuje się, że prokuratura bada pochodzenie pieniędzy z poręczenia majątkowego. Te pieniądze zostały, całość kwoty miała zostać wpłacona przez wiceprowincjała Zakonu Sercanów, zgromadzenia, do którego ksiądz Olszewski należy. I teraz sytuacja jest taka. Prawnik księdza twierdzi, że całość zasądzonej kwoty została wpłacona przez jednego z księży zgromadzenia Sercanów. Fakt dowiedział się, że prokuratura jednak sprawdza, skąd były pieniądze na kaucję. Potwierdził nam to rzecznik Prokuratury Krajowej Przemysław Nowak. Jednocześnie poinformował, że prokuratura nie ujawni listy osób, które wpłaciły poręczenie za księdza Michała Olszewskiego. Więcej szczegółów na ten temat sprawdzenia wpłaty nie chciał ujawnić. I tutaj tak, rzecznik prowincji polskiej księży Sercanów, ksiądz Włodzimierz Płatek. Pieniądze zostały po prostu wpłacone i tyle. Taka informacja jest wystarczająca. Kaucja została wpłacona przez naszego wiceprowincjała. Wszystko zostało sprawdzone przez prokuraturę i ksiądz Olszewski wyszedł na wolność. Tutaj, drodzy Państwo, są przepisy, które zostały bardzo mocno
Zmienione, zaostrzone przez Ziobro.
zaostrzone przez PiS. Dlatego między innymi one na przykład wykluczyły robienie zbiórek. To było robione po to, że na przykład strasznie się wkurzyli, jak nie udało im się zamknąć pana Bartosza Kramka. Tam też była bardzo wysoka kaucja i normalnie można było w takich sytuacjach zrobić to, co zostało zrobione, czyli tam się zrzuciły osoby, nawet była zrzutka internetowa na kaucję. I oni wprowadzili przepis, który uniemożliwiał robienie czegoś takiego w przyszłości, żeby nie można było w ten sposób zbierać pieniędzy. To jest kolejny dowód na to, w jaki sposób oni chcieli traktować te areszty wydobywcze. Chodziło o to, żeby ludzi jak najmocniej, bo to, wiecie Państwo, są gigantyczne pieniądze, po paręset tysięcy złotych, które potem przez lata jest po prostu trzymane przez prokuraturę. De facto to potrafią tego typu represje zniszczyć finansowo. Taki zresztą był cel, że uderzają w ludzi i następnie obciążają ich kosztami kaucji, obciążają ich kosztami prawników przy wychodzeniu z aresztu. No i łamią. To też jest ten mechanizm taki, że wiesz, słuchaj, w każdej chwili możemy się dogadać, usiąść, tylko wiesz, no musisz się przyznać do winy, musisz nam coś tutaj dać na tych i tych konkretnych ludzi. Tak robiono w wielu sprawach i dziś ten młot, jak widać, jest użyty wobec księdza Olszewskiego. I tutaj akurat jest bardzo ciekawa sprawa, bo PiS po prostu, oni tę kasę mają na takie tego typu rzeczy, tylko no, ktoś musiał wziąć na siebie obowiązek zablokowania kasy legalnej. I to już jest bolesne, bo tak jak Państwu powiedzieliśmy, no nie sztuka mieć te pieniądze, sztuka umieć pokazać, skąd się je ma. I dlatego na przykład na siebie wziął te dwie urzędniczki Rachoń, to jest 700 tysięcy, są gigantyczne pieniądze. Wiecie Państwo, żeby jeden Rachoń 700 tysięcy, on wiadomo zarobił ileś tam milionów, natomiast tutaj ewidentnie chodziło o to, żeby Rachoń, żeby tym dziewczynom dać pieniądze w taki sposób, żeby nie było żadnych właśnie tutaj pytań, żeby nie pokazywać, kto wpłaci kaucję, żeby nie pokazywać związków, więc odegrano numer z Rachoniem, który pokrycie finansowe no, po zarobkach w TVP ma wystarczające. Tomku, ja się nie spodziewam, żeby oni popełnili jakiś błąd i żeby się coś dało wyśledzić z tej kasy księdza Olszewskiego. Zanim ci oddam głos, przypominam Holub, nasz bestseller, szanowni państwo, naprawdę warto. Strona capitalbook.com.pl z wysyłką na cały świat, z wpłatami na konto hognot.pl z wysyłką na Polskę. Przypominamy Historia na weekend, nasz magazyn, tutaj polecam swój tekst o dobrym rozbiciu dzielnicowym, ale nie tylko. I polecam też naszą książkę, cały czas wciąż aktualna, więc zadam Ci pytanie. Mnie się wydaje, że to sprawdzenie, chociaż czasem takie proste triki przychodzą, dają jakoś, jak to się mówi, urobek, a mi się wydaje jednak, że jednak przewidzieli, że będą sprawdzać i nic tam się nie znajdzie.
Nie, tam się nic nie znajdzie ewidentnie. Natomiast masz rację co do mechanizmu. To jest jeszcze mechanizm, który stworzył Ziobro. To znaczy, jeżeli ktoś szedł na współpracę, to nawet te kaucje, które dostawał, dostawał niewspółmiernie różniące się od tego, jak ten, kogo rzeczywiście wypuszczał sąd. O tak to można powiedzieć, bo to jest duża, duża różnica, bo można było, sąd no musiał pod presją prokuratury dawać jakąś w miarę wysokie kaucje, a były sytuacje, że prokurator też wnioskował o jakąś małą kaucję, powiedział, bo w tych rozmowach jednak prokurator miał to wielki wpływ. Zobaczcie różnicę w kaucji Czarneckiego w stosunku do jego zarobków. Tak. To jest i jego małżonki. To jest naprawdę różnica i ja pokażę Państwu też innych ludzi, którzy mieli bardzo, bardzo wysokie kaucje. Ja zrobię na ten temat materiał. Wiecie Państwo, zobaczcie kaucję pana Osieckiego. 100 milionów złotych.
To 7, Tomku.
107 milionów złotych, którą chciano w jakiś sposób jeszcze zagarnąć. Wiecie Państwo, co się stało teraz? Janek powiedział niezwykle, niezwykle ważne rzeczy. To rzeczywiście jest wstrząsająca sprawa odnośnie Abrisu. Czekajmy.
Ale to Tomku, bo to mówiłem zupełnie w innym materiale naszym.
W innym materiale. Tak.
Czy mówiliśmy o tej sprawie przy okazji naszego materiału na kulisach polityki, przy okazji tego, że w Komisji Nadzoru Finansowego zasiada jako przedstawiciel służb specjalnych Radosław Kujawa, jako przedstawiciel, jako zastępca koordynatora i jednocześnie jego syn jest wpływową postacią Abrisu, a sama firma jest mocno zaangażowana w bardzo kontrowersyjną upadłość Getbacku, który został wyczyszczony z pieniędzy, przy czym Komisja Nadzoru Finansowego akceptowała bardzo niskie wyceny portfela Getbacku, ale o tym to jest zupełnie inna historia. Tutaj jest tylko akurat ten mechanizm, o którym ty wspomniałeś, używany mechanizm kaucji, używany właśnie przeciwko ludziom.
107 milionów złotych, Jan.
To jest absurd. Te kaucje są po to, wiecie Państwo,
I tym sobie, i to, że taka kwota została wyznaczona panu Osieckiemu, wiecie Państwo, co spowodowało? Że oni się wściekli. Ci ludzie, którzy robili ten wał, naprawdę, bo to robili ten wał, to co? To on jest na tyle bezczelny, że zaproponował te 107 milionów jako kaucja, bo on chce je położyć, tak to powiem, na stole z papierami. Przecież on wie, że gdyby z nami porozmawiał, to by nie było sprawy. A Osiecki, gratuluję, chapeau bas, powiedział nie, dobra, rozmawiamy, ale rozmawiamy uczciwie. Dobra, weźcie, są ludzie za mnie zapłacą 107 milionów złotych. To chyba wystarczy, żebym ja mógł bronić się z wolności, prawda? I to podziałało na nich jak płachta na byka. To jest taki rzeczywiście, szanowni państwo, To pokazuje najlepszy przykład do tego, jak działa ta machina. Rozumiecie Państwo? Ta różnica. 107 milionów złotych. I oni też to zakwestionowali, patrzyli, jak to wszystko zabrać. Tak, tak. I wymyślili później panu Osieckiemu nagle taką rzecz, że miał bardzo ciężko w więzieniu, że widać było pana Olszewskiego gdzieś, jak jeździ do biblioteki, czy gdzieś na mieście, że go strażnicy więzienni wozili. Wiecie, bzdura totalna, gdzie sprawy były rozpatrywane, gdzie facet w więzieniu nagle miał przerąbane. No rozumiecie Państwo, że nagle każdy strażnik bał się z nim, tak powiem, funkcjonować. On miał specjalną procedurę. Po tym wszystkim strażnicy ci, którzy byli Bogu ducha winni, mieli jakieś sprawy, mieli jakieś wyjaśnienia. Wiecie Państwo, po prostu traktowali go jak gorący kartofel. Coś niebywałego. Ale ja wracam do tych kaucji. Wiecie Państwo, to zapoczątkował jak zwykle Ziobro. Bo była sytuacja taka, gdzie Sławomir Nowak miał wyjść z więzienia. Zresztą tam orzekała w tej sprawie też pani sędzia Grabowska, pozdrawiam, która mnie sądzi, też była uprzejma tam mieć pomysł taki, żeby jeszcze trochę posiedział sobie pan Nowak. To taki zbieg okoliczności, pani sędzio, tak? Ta, która miała właśnie akcję Telewizji Republika. Tak, i została później przewodniczącą wydziału, ale później zrezygnowała, już nie była, ale była przez pewien czas. I szanowni Państwo, tam zebrali się parlamentarzyści na pana Nowaka. I Ziobro oszalał. I wprowadził jak zwykle te swoje zmiany, że nie wolno zbiórek, żeby było. Zresztą podobnie wprowadził, bo był wściekły na Zbigniewa Stonogę. Bo Zbigniew Stonoga też jakaś taka zbiórka była na niego i też to zostało zakwestionowane. Ja abstrahuję od tego wszystkiego, czy te zbiórki niektóre można było kwestionować, czy nie, czy to były tylko zbiórkami, które ktoś chciał sobie te pieniądze zalegalizować. To nie jest w tej chwili, tematem tego, co zostało zrobione. W tych przypadkach to jest tematem bardzo ważnym do tego, że prokuratura zaczęła interesować się zbiórkami. I to jest ważne, bo to się wprost przekłada na to, że prokuratura zastanowi się nad zbiórkami na przykład na Telewizji Republika, nad zbiórkami dla PiSu, gdzie, wiecie Państwo, tamta dynamika była różna. Była, osłabła, później znowu się zrobiła większa, w końcu już kredyt został prawie w całości spłacony i tak jak pokazywał Państwu Janek, należy przeanalizować dokładnie te wszystkie zbiórki. Gdzie były płacone, jak były płacone, jak były wprowadzane. Wiecie Państwo, bo Tam jest część przestępców, ale to nie są tuzy tych grup przestępczych. To są ludzie, którzy mają takie najprostsze, najgłupsze pomysły. Jak widzicie Państwo, niektóre rzeczy, niektóre te patenty, które oni stosowali przy tych przekrętach, są takie, że oni uważali, że nigdy nic się nie wyda. Naprawdę, no, szanowni Państwo, numer z respiratorami, czy numer z tymi agregatami prądotwórczymi, no to jest żenujące. To jest żenujące, że po prostu ktoś sobie zrobił taki wał, na taki rympał poszli. I pamiętajcie, prokuratura zaczyna już coś robić. Podobny rympał jest, mówiąc tym młodzieżowym określeniem, rympał jest w zbiórkach. Bo oni nie umieją, znaczy oni mają wielkie pieniądze, muszą jakoś prowadzić. Czyli zbiórkę społeczeństwa. I przeszkadzało im już to, że mieli problem, bo ludzie wysyłali im i kazali im odsyłać, wiecie Państwo, te wszystkie tam po jednym groszu, to wszystko był problem, żeby nie interesować się tym, żeby się w to nie zagłębiać. A tutaj był jednak kłopot, bo jednak kłopot, krążyły przelewy, zwrotne przelewy, ktoś się mógł tym zainteresować. Tak. Oni wyraźnie pokazali jedną rzecz, że tak jak mówi, były tam nawet takie straszenia, że oni sprawdzą tych ludzi, którzy wysyłają, że oni już ich dokładnie sprawdzą, oni mają możliwość ich sprawdzić. To prawda, ale wiecie Państwo, pomyślcie sobie, jeżeli ktoś może sprawdzać tak dokładnie, to ma dużo większe możliwości, jeżeli chodzi o te zbiórki. Rozumiecie Państwo? Tutaj pokazali źle. Prokuratorzy są mądrzy ludzie. Pamiętajcie. To jest tak, jak co zrobił Wąsik. Niby ten przykład nie jest do tego przystający, ale ja pokażę Państwu. Wąsik, kiedy stracił Pegasusa i kiedy nie było Pegasusa, powołał policję, która zajmuje się przestępstwami, cyberprzestępstwami, prawda? I pamiętajcie, ta policja, no przecież musi mieć Pegasusa, żeby sprawdzać, jak on funkcjonuje, prawda? Musi mieć wszystkie podsłuchy, żeby sprawdzać, jak one ewentualnie bezprawnie działają. No jak to będzie robił, prawda? Policja musi mieć różnego rodzaju łamaki do zamków, żeby wiedzieć, jak przestępcy to robią, żeby ewentualnie później no, fabryką powiedzieć, czy musi mieć urządzenia do uruchamiania samochodów. I tak samo tutaj pokazali to, że oni, no rzeczywiście, uważajcie, bo my potrafimy złapać tych, którzy nam przeszkadzają w tych zbiórkach i robią takie rzeczy. Przyznam się Państwu, że na taką skalę, kiedy oni powiedzieli, a mówili prawdę, że potrafią, no Człowiek tak nawet zaangażowany, jakaś taka firma księgowa pewnie by nie umiała z tym sobie poradzić. To pomyślmy dalej. To jak oni potrafią sobie poradzić z tymi wszystkimi zbiórkami? Tak, to jest już pewnego rodzaju umiejętność. Jeżeli wiecie Państwo, no ktoś akurat ma takie umiejętności i czy w takim kierunku idzie, to co ja będę Państwu dalej mówił, cieszę się, że mam do czynienia z inteligentnymi ludźmi i prokuratura pokazuje, co można robić. Tego problemu, wiecie Państwo, gdzie nie ma i gdzie jest złość? Tego problemu nie ma w zasadzie u Rydzyka, bo Rydzyk nie kombinował na zbiórkach, Rydzyk dostawał zbiórki i prócz tego bazował na kroplówce od państwa, kroplówce, róże takiej, tak powiem, od państwa finansowej i na tych pozytywnych decyzjach. Natomiast tych legalizowania pieniędzy, trzeba powiedzieć jasno, u Rydzyka w ten sposób nie było. Ja mówię o czymś innym, bo tam trzeba sprawdzić jeszcze innego rodzaju możliwość otrzymywania kasy. Ale nie ze zbióry. Zbióry nie, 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 nie. To tak tam, także musimy być naprawdę wobec państwa rzetelni. I to, co zostało tutaj pokazane i to zaczęła robić prokuratura przy tym księdzu, który wpłacił za księdza Olszewskiego, niezwykle ciekawa sprawa. A z drugiej strony już tak patrzę, tak jak mówimy o panu Rachoniu, o panu Sakiewiczu, Janek, to sprawdza się to, co mówiłeś wcześniej. Mi się wydaje, że przy całym tutaj tych wszystkich informacjach, które są powszechne, to chyba Sakiewicz ma więcej pieniędzy niż Rachoń wpłacił Rachoń. <laughs> Sakiewicz nie wyrywa się i nie zapłaci.
Ja tylko przypomnę, ja szanowni Państwo przypomnę, że pan Tomasz Sakiewicz ma ksywę u swoich Sakiewka.
<laughs> Nie zapłaci.
Jest to część ksywy, druga część jest bardzo niepoprawna politycznie, więc nie podajemy. W każdym razie kiedyś był taki dowcip o poznaniakach, że skąd się wzięli Szkoci, że zostali wygnani z Poznania za rozrzutność.
No, tak.
To są te żarciki. W każdym razie sprawdzenie księdza Olszewskiego i pochodzenie kaucji jest jak najbardziej.
Janek, no, kaucja, którą pomogłeś i twoja rodzina się złożyła, zapłaciła za mnie, do tej pory wiszą w dwóch miejscach.
No to tak. Ale tam jest,
On nie chce oddawać latami.
tak, ale to jest przede wszystkim, ale oczywiście, tak, ale w ogóle zaczynając o tym, nie zaczynając o tym, że poręczyciele byli inwigilowani na okoliczność sprawdzania tego.
Niewspółmierne pieniądze do tego, ale no tak. Tak, dokładnie tak. Bo ty i jeszcze mój kolega i tak.
I tam jest, więc tam jest po prostu.
Tam prokurator o tym powiedział, że tak będzie, żeby szybko wpłacić, bo mnie zamkną drugi raz.
Tak, szanowni Państwo. Natomiast to jest to, co zrobił ten system, który zrobił, powiem tak, ten system, który zrobił PiS, on powinien zostać zmieniony. No na razie jest tak, jak jest, że mamy do czynienia niestety z faktem, że prokuratora pana Bodnara i pana Korneluka nie chce ścigać prokuratorów popełniających przestępstwa za czasów Ziobry. Nie wiemy do końca, dlaczego taka, a nie inna decyzja zapada. Mamy nadzieję, że to się zmieni.
Coś się ruszyło, Janku, ta rura się trochę odetkała.
No, mamy ten. Natomiast, szanowni Państwo, ja przypominam o historii bez cenzury, w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Przypominamy o książce Holub, nasz bestseller. Pierwsze dwa nakłady łącznie w 3,5 tysiąca egzemplarzy zostało sprzedane. Teraz mamy trzeci nakład, polecamy. To jest Kobyła, 830 stron, ale naprawdę szybko się czyta i ci, którzy czytają, to żałują, że nie jest grubsza, ale Holub 2 już nadchodzi, nadciąga. Ja Państwu jeszcze polecę. Zbliżają się Mikołajki, to może dla dzieci, młodzieży takiej wczesnej do 8-9 lat opowiadania, które napisał i zilustrował mój 18-letni syn na przestrzeni lat. Dla tych, dzieci, które lubią opowieści Roalda Dahla, no to powinny się czuć dobrze w tym świecie, który Paweł stworzył. Tomku?
Panie Jarosławie, pan Jarosław 16:30. Dziękuję ci, Karinko, przesłałaś mi ciekawą rzecz. Szanowni Państwo, tutaj jest, tylko nie wiem w jakiej gazecie, no ale to nic. Czytam właśnie taką wypowiedź. Mateusz Morawiecki. Wczoraj miałem przyjemność porozmawiać ze studentami. Dziękuję za spotkanie. One more time, thank you all. I taki komentarz właśnie tak. Ja ci wysłałem to, Janku, tak. Tomasz Trela. Pan to wróci do Polski samodzielnie, czy trzeba będzie po pana lecieć? Dla prokuratury pytam. Panie Jarosławie, może pan zadzwoni do pana Morawieckiego i zapyta się, czy wróci, czy nie. No bo to byłoby bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, tak? To rzeczywiście pan się nie wybiera, bo ja mówiłem o tym, to pan na razie nie jedzie na jakieś badania lekarskie na Węgry, czy gdzieś, czy było na jakieś sympozjum, bo rozumiem, że to może być ten moment, kiedy żeś się już nagle Nagle pojedzie pan na jakiś wykład niezbędny na Węgry i tam pan się rozchoruje. Żeby nie było tak jak z Bierutem. Niech pan uważa. Naprawdę. Lepiej zostać w Polsce, gdzie będzie pan przypilnowany. Wszędzie. Czy na wolności, czy w więzieniu i pan tam nic nie grozi. A przy tych wszystkich próbach ewakuacji może być różnie, panie Jarosławie. Także no, bardzo ciekawe. Do więzienia, panie Jarosławie, po prostu do więzienia.
A my mówimy do zobaczenia.